Darmowy pakiet Juice WRLD'a, prezent dla graczy od Fortnite, zmiany na mapie oraz jeszcze wiele więcej w tym filmie. Siemaneczko, z tej strony Sigu i witam was w kolejnym filmie na tym kanale, gdzie oczywiście jak zawsze omówimy sobie najciekawsze nowości ze świata Fortnite'a. A jak możecie się domyślić, to po wczorajszej aktualizacji naprawdę mamy tego strasznie dużo. Ale na samym starcie, jeśli cieszycie się, że Juice WRLD trafił do Fortnite'a, to stawcie łapkę w górę i zobaczymy, ile osób się z tego cieszy. Nie zapomnijcie również zostawić subika na tym kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz wpiszcie mój kod sigusiek w sklepie Fortnite, będzie mi naprawdę strasznie miło, a ja już wam więcej nie przedłużam i przechodzimy prosto do Fortnite'owych newsów. I słuchajcie widzowie, zaczniemy sobie od zmian, które pojawiły się w Fortnite właśnie przy okazji tej aktualizacji, no i zaczniemy sobie od puli broni. Przy aktualizacji trzydzieści dwa kropka jedenaście naprawdę zostało przywrócone dużo broni, takich jak na przykład, słuchajcie, została dodana splashownica Juice'a, czyli właśnie taka bandażownica, ale strzela ona splashami oraz gdy ją podniesiemy, to właśnie leci piosenka Juice WRLD'a, czyli słuchajcie, jest to nowy itemek właśnie związany z eventem Juice WRLD'a i został on dodany do Fortnite'a. Już możecie nim grać, także możecie sobie iść go przetestować. Oprócz tego zostały dodane takie itemy jak mityczne rzeczy właśnie z miejscówki Koci Kącik, bo również miejscówka Koci Kącik wróciła na mapę, więc mamy mityczne przedmioty z Koci Kąciku. Został również dodany pistolet z lunetą, mamy również digla, mamy jetpacka, bańki osłonne czy nawet wabiki. Także naprawdę sporo itemów zostało przywróconych albo dodanych, no i niestety dwa z nich nie działają poprawnie. Ale można powiedzieć, że nie działają one poprawnie na waszą korzyść, ponieważ są to mityczne przedmioty z Koci Kącika i mamy takie informacje jak na przykład, że ta wyrzutnia impulsów, słuchajcie, ma nieskończoną ilość amunicji, co jest dziwne, oraz również błąd jest z drugim przedmiotem, czyli shotgunem, który, słuchajcie, jak strzelimy w jakiegoś gracza, to go oznaczamy i nie wiadomo, czy to jest celowa zmiana jakaś, ale kiedyś tak nie było. Więc pozostaje nam jedynie poczekać i zobaczyć, czy Epic Games zostawi to w grze, czy jednak usunie. Teraz również pokrótko wam opowiem o tej nowej wyrzutni splashownicy właśnie Juice WRLD'a. No i słuchajcie, mamy informację, że może ona być znaleziona dosłownie gdziekolwiek na mapie, czyli może sobie luźno leżeć na mapie. Mamy w niej do wykorzystania pięć użyć, czyli pięć razy możemy z niej strzelić, a następnie trzeba troszeczkę poczekać, ponieważ restartuje się ona co dwadzieścia sekund, czyli w sumie mamy nieskończoną ilość użyć. Dodatkowo z jej atrybutów, no to daje ona nam efekt niskiej grawitacji, czyli możemy sobie naprawdę wysoko skakać. Oraz najważniejsza informacja, czyli co jeden strzał daje ona nam piętnaście H P albo piętnaście kewa, więc mega spoko brońka, na pewno będzie ona używana, a my przechodzimy teraz do zmian na mapie, jakie się pojawiły. No i widzowie, chyba główna zmiana, która pojawiła się na mapie, no to słuchajcie, jest to punkt Warda. Możemy na niej znaleźć między innymi wodę, która ma nam dawać kewa, piosenkę Juice WRLDa, która gra w tle oraz oczywiście, co jest najważniejsze, czyli samego Juice WRLDa, który patrzy na nas w oddali i jest naprawdę gigantyczny. Póki co na tej miejscówce nic się nie dzieje, nie jest to podpisana żadna miejscówka, tylko taki bardziej punkt obserwacyjny, więc prawdopodobnie coś więcej się pojawi na niej dopiero podczas jego koncertu. Oprócz tego na mapie również pojawił się koci kącik, o którym już mówiłem. Mamy na nim oczywiście starego bossa Kitka, który ma dwie mityczne bronie, o których już wam wspominałem, także myślę, że tej miejscówki nie ma co zbytnio opisywać. A teraz przejdziemy do tematu, który chyba was najbardziej zainteresuje, bo chodzi tutaj o skiny Juice WRLDa. Kiedy zostaną one wprowadzone, co będą zawierały oraz ile będą kosztować. Ponieważ daty wypuszczenia skinów troszeczkę się zmieniły i trzeba was o tym poinformować. I zaczniemy sobie od pakietu Juice WRLDa, który ma się pojawić w sklepie i miał on się pojawić dzisiaj, a nawet wczoraj, ale słuchajcie, jego data została przesunięta na troszeczkę później. Tak więc cały zestaw Juice WRLDa pojawi się w sklepie dopiero dwudziestego siódmego listopada, a u nas prawdopodobnie dwudziestego ósmego. Również dwudziestego ósmego pojawi się reszta itemów związanych z Juice WRLDem, także do dwudziestego ósmego listopada prawdopodobnie nie dostaniemy żadnych rzeczy związanych z Juice WRLDem. W międzyczasie jedynie zostaną wprowadzone dwie muzyki dżemowe Juice WRLDa, a poza tym będziemy musieli poczekać jeszcze kolejny tydzień. Sam skin Juice WRLDa będzie zawierał właśnie skina oraz plecak i będzie on kosztował tysiąc pięćset fałdolców. Będzie miał on styl reaktywny, który reaguje właśnie na muzykę. Zostanie on również wprowadzony w pakiecie do sklepu, który będzie kosztował dwa tysiące dwieście fałdolców i tam znajdziemy już dodatkowo malowanie oraz keyboarda. Możliwe widzowie, chociaż nie jest to pewne, że w międzyczasie również dostaniemy emotkę Juice WRLDa, chociaż myślę, że jednak zostanie ona wprowadzona dopiero tego dwudziestego ósmego listopada. I chodzi tutaj o emotkę Lucid Dreams, która będzie posiadała właśnie tą piosenkę w sobie. Emotka w sama sobie jest naprawdę mega spoko i będzie ona kosztowała pięćset fałdolców, czyli normalnie jak na właśnie taniec serii Ikon. Więc widzowie, ja naprawdę nie mogę się doczekać tego całego zestawu. Oczywiście mam nadzieję, że uda mi się kupić wszystko związane z Juice WRLDem, oprócz na przykład malowania, bo malowanie mnie niezbyt interesuje. Ale widzowie, teraz dla osób, które na przykład fałdolców nie posiadają, ponieważ teraz przejdziemy do darmowego pakietu Juice WRLDa, którego będzie mógł zdobyć każdy z was. Jak już dobrze wiecie, bo wam mówiłem na poprzednich filmach, no to mamy dostać darmowego skina Slayer Juice WRLD i dostaniemy go już za jakiś czas. I słuchajcie, te daty właśnie odbioru tego skina się zmieniły, ale na szczęście na naszą korzyść, ponieważ wcześniej mieliśmy informację, że musimy wejść do gry między trzydziestego listopada a pierwszego grudnia, żeby zdobyć tego skina, ale słuchajcie, możemy go zdobyć już wcześniej. I żeby właśnie zdobyć ten cały pakiet, ponieważ to nie jest tylko i wyłącznie skin, a cały pakiet, o którym wam zaraz powiem, to żeby zdobyć ten cały pakiet Juice WRLDa, musimy wejść do gry między dwudziestym piątym listopada a trzydziestym listopada, czyli już za cztery dni. I jeżeli wejdziecie do tej gry i nie dostaniecie tego skina, to spokojnie, bo zostanie on dopiero przyznany na następny dzień. Czyli na przykład wejdziecie do gry dwudziestego piątego listopada, to dopiero dwudziestego szóstego dostaniecie go do szafki. No i tak jak wam powiedziałem, nie będzie to tylko skin, a cały pakiet. Będziemy mieli cały darmowy pakiet Juice WRLD'a. No i w skład tego pakietu wchodzą takie rzeczy jak na przykład kilof, plecak, słuchajcie, nawet cztery ekrany wczytywania, także naprawdę dużo. No i oczywiście najważniejsze, czyli darmowa wersja skina Juice WRLD'a. Będzie on właśnie w takim stylu anime i widzicie go właśnie na ekranie, więc takiego Juice WRLDzika będziecie już za jakieś trzy cztery dni mogli zdobyć. Ale nie jest to wszystko, co będziemy mogli zdobyć, bo słuchajcie, teraz przejdziemy sobie do tematu butów. No i pierwsze buty, które pojawią się w Fortnite, no to już niektórzy mają je z karnetu, ale jeśli chodzi o te sklepowe, to już dzisiaj powinny one pojawić się w sklepie. Tak jak już wam mówiłem, te ceny butów dla mnie są chore, bo są tu na przykład po sześćset fałdolców, osiemset czy nawet tysiąc, więc za jedne buty na przykład, jeżeli nie mamy fałdolców, to zapłacilibyśmy właśnie czterdzieści złotych, także jest to naprawdę strasznie drogo. Ale jest super informacja, ponieważ zostanie również wprowadzona darmowa emotka. I jak wy oglądacie ten film, to już powinna być do odebrania w sklepie i słuchajcie, jest to emotka właśnie pokazywania butów, którą mieliśmy już na trailerze butów, no i jest ona do zdobycia w sklepie za zero fałdolców. I jest ona właśnie dostępna od dwudziestego drugiego listopada, czyli od dzisiaj, więc jak wejdziecie sobie do Fortnite'a, to powinna ona już się znajdować w sklepie. Taką emotkę możecie zdobyć do pierwszego grudnia. Po pierwszego grudnia nie wiadomo, czy ona się pojawi w ogóle w Fortnite, może wróci do sklepu na przykład za jakąś kwotę, także do pierwszego grudnia możecie sobie za darmo ją odebrać. I widzowie, ostatnia rzecz, którą wprowadziła nam ta aktualizacja, to odliczanie do eventu finałowego. Dokładnie tak jak słyszeliście, w lobby pojawił się licznik do Fortnite Remix Finał, czyli do końcowego eventu oraz koncertu Juice WRLD'a. No i ten licznik wskazuje nam na to, że event będzie miał miejsce trzydziestego listopada, chyba o tam godzinie dwudziestej. Nie jestem, widzowie, pewien, tak mi się przynajmniej wydaje, że to chyba była godzina dwudziesta, także trzydziestego listopad na pewno ten event będzie miał miejsce. No a ja, widzowie, myślę, że to już by było na tyle z tego materiału. Wszystko wam opowiedziałem, co właśnie ta wczorajsza aktualizacja wprowadziła, no i kiedy w końcu możemy się spodziewać tego Juice WRLD'a. Także zostawcie łapkę w górę oraz subika, jeśli film wam się spodobał. Nie zapomnijcie wpisać kodu sigusiek w sklepie z przedmiotami, będzie mi naprawdę strasznie miło. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!